Witam, zapraszam na film, w którym omówimy sobie dwa najczęściej wybierane ściągacze izolacji marki Rennsteig. Starszy model siedemset siedem zero dwadzieścia z metalowymi szczękami i płaskimi nożami do ściągania izolacji. Drugie narzędzie, nasza nowość, to narzędzie siedemset siedem zero czterdzieści. Narzędzie działa w zakresie od zero przecinek zero osiem do szesnastu milimetrów kwadratowych. Metalowe szczęki o troszeczkę zmienionej geometrii powierzchni, noże kształtowe, które idealnie dopasowują się do przewodów o większym zakresie, a także regulator do wysokości nacięcia na izolacji. Pozwala nam to ciąć przewody o większym zakresie i o różnych typach izolacji. Dzięki płaskim ostrzom w tym narzędziu możemy ściągnąć sobie izolację z przewodów płaskich. Nowe narzędzie siedemset siedem zero czterdzieści dedykowane jest głównie do przewodów okrągłych. Obróbka przewodów płaskich jest bardzo trudna ze względu na to, że noże mamy tutaj kształtowe. Jest ona oczywiście możliwa, jednakże nie do końca wskazana. Pamiętajmy zawsze o idealnym ustawieniu regulatora do danego przewodu i do danego typu izolacji. Oba narzędzia wyposażone są również w noże odcinające przewody, gdyby zaszła taka potrzeba. Oczywiście w narzędziu do szesnastu milimetrów kwadrat ten otwór jest większy. Tutaj, gdzie ten przewód nam nie wchodzi, ten obetniemy sobie bez najmniejszego problemu. To, które narzędzie Państwo wybiorą, zależy tylko i wyłącznie od Was i od typu pracy, który wykonujecie. Dziękuję i zapraszam ponownie.